Cześć, pokażę Wam dzisiaj, w jaki sposób ręcznie z pozycji kierowcy cofnąć elektryczne zaciski hamulcowe do wymiany tylnych klocków. To jest Ford Focus z roku dwa tysiące dwudziestego. Można to zrobić bez użycia żadnego testera diagnostycznego i bez ryzyka uszkodzenia tych zacisków, bez rozbierania ich na siłę i tak dalej. Tą procedurę można uruchomić tu z pozycji kierowcy. Będziemy do tego używać wyłącznie przycisku do zwalniania hamulca, przycisku start-stop i pedału, i pedału gazu. Instrukcja jest prosta i wygląda to tak, że musimy włączyć zapłon i zaraz po włączeniu zapłonu trzymamy, naciskamy i trzymamy pedał gazu oraz przycisk zwalniający hamulec i będziemy go trzymać przez cały czas. Po chwili wyłączamy zapłon i włączamy go w ciągu pięciu sekund ponownie, dalej trzymając i pedał gazu, i przełącznik. No i, i jedziemy. Czyli tak, włączamy zapłon, wciskamy pedał gazu do oporu i wciskamy ten przełącznik. Trzymamy go tak cały czas. Trzymamy, trzymamy, trzymamy. Wyłączamy w tej chwili zapłon i włączamy go w ciągu pięciu sekund ponownie i dalej trzymamy, trzymamy i gaz, i przełącznik. Cyk. Włączył nam się w tej chwili tryb serwisowy hamulców. Było słychać delikatny dźwięk, jak te zaciski się tam poustawiały z tyłu. Widzimy tutaj żółtą kontrolkę od hamulca. W tej chwili możemy wyłączyć zapłon i bezpiecznie wymienić klocki hamulcowe. I teraz istotna rzecz. Klocków, przy wymianie klocków hamulcowych nie wkręcamy tłoczków w zaciskach. Tłoczki po prostu trzeba wcisnąć, nie obracać tłoczkami lewo-prawo. No, operacja jest prosta, wtedy wymieniamy te, te klocki tak samo jak przy przednich zaciskach, czyli odkręcamy, wciskamy tłoczki, zakładamy nowe klocki, wsiadamy z powrotem po robocie do samochodu i co, naciskamy kilka razy pedał hamulca, tak żeby te tłoczki tam nam się ładnie ułożyły. I procedura ustawienia z powrotem tego hamulca jest odwrotna do tej, którą zrobiliśmy teraz, czyli jeszcze raz włączymy zapłon, wciśniemy sobie pedał gazu i zamiast w dół będziemy ten hamulec próbować zaciągnąć, czyli cały czas będziemy trzymać ten przycisk w górę. No i tak, zapłon, pedał gazu, muszę odłożyć telefon, trzymamy przycisk do góry, wyłączamy zapłon i w ciągu pięciu sekund z powrotem go włączamy. Teraz słuchajcie, jak zaciski pracują. Pomigał nam trochę hamulec, zgasła żółta lampka. Zobaczymy, czy hamulec działa. Zwalniamy ręczny, zaciągamy. Wszystko gra. I tyle, prosta rzecz, po robocie.